Wow, witam, dzień dobry. Musiałem się wyłączyć. Patrzcie, sklep z lampami. Jak mi się podobają te sklepy, kurde. I proszę Państwa, witam. Witam nowo przybyłych i tych, co dawniej byli. Wszystkich witam. Życzliwych ludzi. Także Wracam sobie. Byłem w magazynie moim. Trzeba się, słuchajcie, ruszać. Bo jest już wiosna, trzeba będzie, formę trzeba ćwiczyć, trzeba chodzić. Formę letnią, formę wiosenną. Forma to cały rok musi być, wiecie. Musi być forma całoroczna. Powinna być na poziomie. Nic, muszę jeszcze zrobić dwie paczki i zobaczymy. No witam, witam. Dzisiaj moim celem podróży jest mój dom. <laughs> Bo byłem w magazynie moim i w mojej firmie i muszę wrócić. A idę sobie piechotą, bo auto mam w warsztacie, to sobie chodzę. Roweru mi się nie chciało brać. No a teraz idę piechotą do domu. Ale muszę coś zrobić w domu, paczkę muszę zrobić i iść do paczkomatu, także będę potem jeszcze raz szedł. Mniej więcej tak wygląda mój cel. To nie są jakieś może ambitne w sensie krajoznawczym cele, ale no jest jednak poniedziałek, nie? Bądź co bądź. Gdzie ja mam iść? Do tego pogoda taka, że... Ale no, na całe szczęście już w weekend, o ile się nie mylę, to jest zmiana czasu, będzie dłuższy dzień. Ma być cieplej, także jakoś to powinno być sprawniej wszystko. Jakieś ponakręcam coś ciekawszego może. No teraz nie ma, a w ogóle nie mam weny teraz, by coś nakręcać. Albo lajty robić jakieś ciekawsze. No nie mam weny, bo jest to chyba przez tą pogodę, nie wiem. Ale będzie dobrze, zobaczymy. Będzie bardzo dobrze. O, a teraz słuchajcie, a teraz idę do domu, zrobię paczkę i pójdę jeszcze raz. Dwie paczki właściwie. No. Bo dzisiaj pogoda taka, wiecie, w marcu jak w garncu. Zobaczymy, co to będzie wiosną, latem. Jak będzie to wszystko wyglądać. No hej, hej, hej. O, anonimowy, o! <laughs> Anonimowy jak to anonimowy.
Także zobaczymy. No tutaj planuję, zobaczymy, jak się rozwinie, że tak powiem, no jak algorytm YouTube'a będzie to wszystko ogarniał, bo to wiecie, mam jeszcze drugi kanał i tam jakby troszeczkę inne rzeczy są, ale chciałem się docelowo na jednym skupić, bo nie mam też czasu za bardzo. Najlepiej się skupić, wiecie, na jakiejś konkretnej jednej rzeczy. Nie można wszystkich srok za ogon, bo to nie da rady tak. Także zobaczymy, jak będzie rozwój wyglądał tego kanału, tego drugiego, jeszcze w sumie trzeciego. I zobaczymy, który będę rozwijał bardziej, a który będzie taki zachowawczy, nie? Zobaczymy. Drugi kanał to jest poprzez las, jakby co? I dotyczy roślin, przyrody głównie. Siema. Także no tutaj to wiecie, tu jest tak trochę o Wrocławiu, nie? Głównie są różne filmy z Wrocławia, ale docelowo on początkowo ten kanał miał dotyczyć historii medycyny. I ja nie wiem, czy ja nie wrócę do tego, trochę do tej medycyny, bo to jest taki, wiecie, temat evergreen. I możliwe, że na ten temat trochę pogadam. Ja teraz nie pracuję już w służbie zdrowia, ale przez lata pracowałem w różnych placówkach, na różnych oddziałach szpitalnych przede wszystkim i w innych komórkach organizacyjnych szpitali, także mogę coś o tym powiedzieć. I chyba zacznę takie robić takie filmy, bo to jest ciekawe dosyć. Do tego ja jeszcze do tego mam wykształcenie po tej linii fachowe, więc mógłbym nieco nakreślić tu tematów medycznych. I teraz tak, podstawowa rzecz związana z tymi tematami to wiecie, Jest różnie, nie? W służbie zdrowia naszej. Mógłbym tutaj powiedzieć dużo dobrego, ale też dużo złego. Tak jak w każdej dziedzinie jest dużo, jest jakaś kategoria. Wszystko się na ludziach opiera, wiecie, o co chodzi. To nie tylko sprzęt. Sprzęt też jest ważny, ale ludzie. Bo jak ktoś nie będzie umiał tego sprzętu obsługiwać, to dupa z tego wyjdzie. To jest raz. Druga sprawa. No jeszcze kawałek do domu. Druga sprawa to jest taka, że wszędzie są ludzie na poziomie i poniżej poziomu, nie? W służbie zdrowia tak samo. Są dobrzy lekarze i słabi. Owszem, żeby zostać lekarzem, coś tam trzeba umieć, ale to nie zmienia faktu, że jest dużo słabych lekarzy po prostu, którzy owszem zostali lekarzami, ale nie są to dobrzy lekarze. Tak? Nie znają się dobrze, nie dokształcają się albo nie mają zmysłu do tego, tak? Odpowiedniego powołania. Albo po prostu są wypaleni, tak? Nie chce im się tego robić. Są zmęczeni, może mają, nie wiem, inne kłopoty. No także lekarz też człowiek. A to samo tyczy się innego pozostałego personelu. To samo. Także wiecie, służba zdrowia jest to temat głęboki i szeroki. Także natomiast czy jest dużo złego, czy co jest więcej dobrego, czy złego? Wydaje mi się, że w polskiej służbie zdrowia jest więcej dobrego niż złego. Naturalnie, że tak. Naturalnie, że tak. Złych rzeczy też jest dużo, ale dobrych jest więcej. Oczywiście. To nie jest prawda, że polska służba zdrowia to jest samo dno. Nieprawda. To jest całkiem dobra służba zdrowia. Ona nie jest taka najgorsza, słuchajcie. Ona ma dużo problemów i patologii, ale generalnie większość tego, co się dzieje, to jest jednak na plus. Pomijając, słuchajcie, bo służba zdrowia to jest jedno, ale są jeszcze inne uwarunkowania, tak? Bo mówimy, to jest bardzo skomplikowane, bo na różnych poziomach są różne rzeczy się dzieją, wiecie, lekarze mogą być super wykształceni i super oddani pacjentowi, a system na przykład powoduje kolejki, tak? <laughs> Więc dostępność do lekarzy jest ograniczona. Więc tu jest na przykład większy problem, tak, niż jakość lekarzy. To jest inna sprawa. Bo to jest, służba zdrowia to jest cały system, więc to na różnych poziomach są różne patologie. Więc dostępność na przykład jest ogromną patologią. Ogromną. A na przykład błędy lekarzy. Wiecie, ja nie znam statystyk, nie? Bo to trzeba byłoby... To są takie ogólne jakby spostrzeżenia, więc to...
Więc to jest... To nie jest miarodajne, to jest moja opinia tylko i wyłącznie. To nie możemy się na tym opierać jako na jakichś, nie wiem, badaniach, tak? Bo tutaj to... Poza tym, wiecie, są jeszcze takie kwestie jak polityka lekowa, tak? Potem są to wszystko, te wszystkie wpływy, jakie wywierają ci, którzy są wyżej, tak? Jeszcze jakby mają większy wpływ, zakres niż służba zdrowia lokalna, czyli ta krajowa, tak? Czyli na przykład państwowa. Znaczy narodowa, nazwijmy to, tak? Służba zdrowia różnych krajów, bo są jeszcze ponadnarodowe różne rzeczy, tak? Jak firmy farmaceutyczne, jak polityka Unii Europejskiej, no to można byłoby tutaj o tym gadać i gadać bez końca. A my się tutaj skupiamy na jakimś tam pojedynczym szpitalu, wiecie, to jest też... Są lekarze, słuchajcie, którzy... Są na przykład lekarze starej daty, którzy są bardzo dobrymi lekarzami. Wiecie, oni się kształcili dawniej, ale mają tak duże doświadczenie. Nie mówię, że wszyscy tacy są, ale że wszyscy starzy lekarze są dobrzy, ale jest duża kategoria takich starej daty lekarzy, którzy, wiecie, bo kiedyś lekarz troszeczkę innych miał trochę mniej instrumentów i musiał bardziej polegać na mniejszym wachlarzu na przykład badań diagnostycznych niż obecnie, co też było słabe, nie? Ale to wykształcało w lekarzach tą umiejętność, wiecie, ten zmysł. A teraz lekarz rzuca wszystko na badania, idź pan badania, zrób, wróć za miesiąc. Jest taka robota. Dobra, przerwa na razie.